Bracia i siostry, w tę świętą noc gromadzimy się, aby uwielbiać Boga za dar Jego Syna, którego zesłał na ziemię dla naszego zbawienia. Oto Słowo staje się ciałem i zamieszkuje między nami. Pan niebios zstępuje w ludzką historię. Z aniołami i pasterzami, z Najświętszą Maryją i świętym Józefem stajemy przed żywym Bogiem przychodzącym do nas podczas tej uroczystej celebracji. Zanim rozpocznie się liturgia otwierająca nas na tajemnicę wcielenia Boskiego Słowa, zechciejmy wysłuchać słów Martyrologium Rzymskiego, przypisanego na dzień dzisiejszy. Martyr z łaciny znaczy świadek. Otwierajmy nasze serca na słowa, które kieruje do nas świadectwo Kościoła.
Dwudziestego piątego grudnia, po upływie niezliczonych wieków od stworzenia świata, kiedy to na początku Bóg stworzył niebo i ziemię i ukształtował człowieka na swoje podobieństwo i swój obraz. Również po bardzo wielu wiekach, po potopie, kiedy to Najwyższy położył na obłokach łot tęczy, jako znak przymierza i pokoju. W dwudziestym pierwszym wieku od wyjścia Abrahama, naszego ojca w wierze, z Ur Chaldejskiego. W trzynastym wieku od wyjścia z Egiptu ludu izraelskiego pod wodzą Mojżesza.
Około tysięcznego roku od namaszczenia Dawida na króla, w sześćdziesiątym piątym tego dniu, według proroctwa Daniela, w sto dziewięćdziesiątej czwartej olimpiadzie, w roku siedemset pięćdziesiątym drugim od założenia miasta Rzymu, w czterdziestym drugim roku od, od panowania Cezara Oktawiana Augusta, gdy na całym świecie zapanował pokój, Jezus Chrystus, Bóg wiekuisty i Syn odwiecznego Ojca, chcąc swoim miłościwym i najświętszym przybyciem świat uświęcić, z Ducha Świętego poczęty, po upływie dziewięciu miesięcy od chwili poczęcia, w Betlejem Judzkim rodzi się z Maryi Dziewicy jako człowiek. Święcimy narodzenie Pana naszego Jezusa Chrystusa według ciała.
Umiłowani bracia i siostry, Jezus, wchodząc w historię ludzkości, nadał jej głęboki sens. Wszystko bowiem od początku świata zmierzało do tego punktu. W centrum dziejów świata są narodziny Syna Bożego w ludzkim ciele i do Niego należy czas i wieczność. Tej dzisiejszej nocy Kościół powszechny rozpoczyna świętowanie jubileuszu narodzin Jezusa Chrystusa. Oto papież Franciszek otwiera drzwi święte Bazyliki Piotrowej w Rzymie i obwieszcza całemu Kościołowi i światu, że rok dwa tysiące dwudziesty piąty jest rokiem świętym. Niech ogarnie naszą wspólnotę wielka radość z przyjścia Zbawiciela świata.
Uroczyste rozpoczęcie jubileuszowego Roku Łaski w naszej diecezji nastąpi za cztery dni w niedzielę Świętej Rodziny w Katedrze Legnickiej, tutaj. A tej nocy podczas świętej liturgii otwierajmy serca na obecność przychodzącego Pana.